Cześć, cześć, siemanko. Dzisiaj gram w chowanego, nie wiem dokładnie jak to się nazywa. Szukany będzie jakiś typek. Idziemy się chować. Wow.
O nie, nasza suszarka jest zepsuta. Mama nadal nie kupiła nowej.
Miał być jutro film, ale jutro mi jednak nie wypada.
Raz, dwa, wpadnie w głowę.
I to zrobię dzisiaj. I my idziemy się właśnie chować. Nie wiem, gdzie ja idę. O, idę do roweru. <laughs> Bye, bye. Telewizor. A da się, jak tu się wchodzi na tą... O tak. O, dziewięć sekund i będzie ten. My będziemy dzisiaj zmieniali miejscówy. On jest tu? Tu nas na bank nie znajdzie. E, tu nas nie znajdzie, tak jak to mówią. Nie znajdzie, nie znajdzie, nie znajdzie, nie znajdzie, nie znajdzie. Sorki, sorki, ja wam nie pokazałem, bo miałam pomóc mamie i ja przegrałam. Ale oglądamy tego typu. Ale dobra miejscowa była. Gdzie to było? Dziewczyna jakaś. <laughs> Chyba te flipa typ zrobił. A nie, to nie jest ten noob. O, ale fajny. Ten mnie złapał. Tin! Ile to wam zajmie? Idę czat, napiszę im. A nie, dobra. No szybciej. Pięć dopiero osób. Nie, jeszcze pięć osób zostało. Tu są. Wolf, tunel. Cztery. Cztery osoby mu zostały.
Oskar jest w pokoju.
Yy, dobra, no to słuchajcie, yy, czekamy, czekamy. Dobra, już wam pokazuję. Yy, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Nie udało mu się wszystkich znaleźć. I teraz ciekawe, kto będzie szukał. Oby nie ja. Albo może nawet. Jaka mapa? Garaż. Garaż taty. Ty, jaki fajny typ. O, babeczka teraz. O, patrzcie, gdzie ja byłam tam. Ja. Okej. Gdzie jestem? O, u taty w garażu. Ty, jakie te. He. Bye. Ty, ja idę tam na górę. Chłopie. Mm, ten w ogóle szefuncio ma sprinta. My, szefuncio, bo ona jest dziewczyną. Ona ma sprinta. A w, gdzie jestem? Jak tam dojść? Co tu jest? Obym nie przegrał. Klucz pod motorem. Dobra, idziemy stąd, bo ona szuka. Ale oby, żeby... Jak tam w ogóle? Tu wejdę do kartonu. Opa! Lecimy, dude! Gdzie to tam prowadzi? Hmm. Nie, dobra, to już wolę tak. I jeszcze tu takie przychodzi. Może wejdzie seria Stumble Guys, ale tak myślę, że gdzieś za tydzień.
Kurde! O. A tu nie możemy? Blisko. Oh my god! Widzieliście? Był tam. O! Goni mnie. O, ale blisko. Widzieliście to? Minuta została. O, ale blisko było. Jutro pewnie, zapewne będzie film yy, o piętnastej, tak myślę. Bo o siedemnastej mi nie wypada. No właśnie, czemu ja to o piętnastej nie mogłem nagrać?
Pytałam się, czy chcesz chleba, powiedziałeś, że nie. Nie będę chodzić koło ciebie dziesięć.
Już jestem z wami. Poszłem się tylko napić. Mm. Zero jest! Mm. Wygraliśmy. Wpadajcie też na kanał Gniewko Gucio i jednego kanału nie mogę wam powiedzieć, bo to będzie bez sensu, bo on tam, mój kolega, nagrywa bez sensu rzeczy. Ma siedemdziesiąt ileś subskrybentów, a y, siedemdziesiąt ileś filmów, a wiecie ile ma subskrybentów? Dwa chyba. Okej, idziemy. Okej, idzie nowy krążek jak okej, Boxberg. Uuu, Uuu. Ty, jak będzie on wychodził, to gdzie stąd? Zobaczę. Zobaczę. A podejdziemy do... Uhu. Co jest? Oj, kurczaczki. Dobra, coś się zbagowało, ja tego filmu nie będę przedłużał. No to co? Pa, widzimy się jutro o piętnastej. Pa!